Stasiu, nie ma spania, bo trzeba levelować. A ja za godzinę idę z tatą na siłkę. Wolne masz już, także chłopie. O kurde, nie. <clears throat> Nie ta godzina, a tam pierdzielisz. Trzeba levelować, chłopie. Ja w ogóle mam za duże obciążenie, to elo. Cześć. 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 Gramy w grę, mama mnie już upierdoliła. Nie no, stary, wywal jej gonga i powiedz: mama, ja już jestem duży. Tylko że ja jestem dorosły, tylko że ona może ci taką kontrę sprzedać. Stary. Że ona ci powie, no spoko, więc kieszonkowy to sam płacisz. A Stasiu, nie żeby coś, ale do piątku, a ja na razie hajsu nie mam, trzeba wpłacić hajs na serwer, bo inaczej nie mam serwera. Wiesz, o co chodzi? Taka sytuacja niemiła, powiem szczerze. Mi się nie podoba. A i w ogóle coś uważasz, że dobre jest. W ogóle coś mam taki problem. Nie mogę. Ja ciągle montuję te napisy i jeszcze nie jestem nawet w połowie, oszaleć można już, po prostu kurwicę dostaję, bo nie wiem, no po prostu nie wiem, teraz zmieniam, będę zmieniał na, wszystko zrobiłem film i poleci na do Camtasii będę sobie montował, więc może to coś da, stary. W ogóle kupiłem sobie grzałkę, zadowolony, że w końcu kupiłem premixa też do iJusta, nie? Gostyk mi dał 50-100 W. W momencie, gdy już masz naładowane na żółto, nie? Czyli prawie na zielono, czyli prawie na maksa, jak już bierzesz bucha, to czujesz całą grzałę i całą esencję, wiesz, o co chodzi. To jest tragedia, czego będę fusza kupował, tego z LEDami. Dobra, dalej mam obciążenie.
No, masno. O kurwa. Nie, tego nie wywalę. Dobra. Jakoś to możemy robić. O, dobra. A ta gra jest w ogóle masna, polecam. Dużo nie zajmuje. A jest naprawdę masna. Jest taka fajna. I podoba, to jest głównie zbieranie. To mi się bardzo podoba, że sobie zbierasz tego. A. Ale polecam też Aiona. W ogóle w Paladinsy zacząłem grać, ale generalnie mam duży problem, bo mój net ostatnio tak szwankuje, że w Paladinsach to ja latam sobie po całej mapie. Czaisz to, gościu? Więc to jest śmieszne, nie? Ty już chyba poszedłeś spać. Masno, nie? WoWa muszę w końcu kupić. W końcu chciałbym kupić Battle for Azeroth. Wtedy sobie zboostował jakiegoś czempiona na maksika i by się grało masno. I cyk. Dobra, jeszcze dwóch muszę ubić. Ale patrzcie, stary, jak wyglądam, nie? Masno, nie? Jak jakiś taki, wiesz, skrzat. A teraz pa. Wiking. No pieprzony wiking. Ale na toporek nie ma żadnych umiejętności. Także to jest minus toporka. O ty, co? O nie. Ej, dobra, ja ich zabijam. No nie mają... Dobra, teraz łatwo będzie. Troszeczkę taki metek ci szczerze powiem. Wiesz, o co chodzi? To mnie interesuje. A ja kompletnie nie ogarniam tej gierki. Dobra, co my teraz musimy? Teraz musimy iść tam. W metkę chyba pogram. Właśnie, Stasiu, jesteś? Jak jesteś, to weź daj znak, że żyjesz, nie wiesz, o co chodzi. No kurwa. Chyba nie żyjesz.
Jakby mi kucyk zaraz padnie. Dobra. Halo, o, w dupę. Zostawcie mi kuca, skurwysyny. A, dobra. Nie umarł tako. Wygnoję. No przecież ja go zabiłem, no ziomuś. Sime. Co ty, nie śpisz o tej porze? Widzę, że nie tylko jestem pierdolnięty na łapecynę. Agent. W ogóle rozwalają mnie te twoje ostatniki. Agent, jak myślisz? Opłaca się robi tak, że... A, takie rzeczy. Jak myślisz, opłaca się zrobić takie coś, że jak już skończy mi się content z Ego Civilization, w ogóle mam taki problem, że kuwa. Czekaj, mam u ciebie dług, body to frajer. Porozmawiaj z moim nawigatorem, on pokaże ci, dokąd możemy się zabrać w Ej, to chyba zrobiłem ci taką przysługę tym live'em, bo sobie jedziesz i masz co oglądać. Okej, z pierwszym oficerem, spoko. O kurde. Ty, mała osada w lesie bogata w drewno, skóry i kamień. Odporna na zimno w górach osada znana natury to kamienie i włókna.